Białko tylko naturalne, a nie gówno w proszku. Człowiek ma rację, a wy dopiero się przekonacie, jak wam nery siądą. Pani Zosiu, a dlaczego miałyby te nery siadać? Może pani jakieś badania podrzucić dotyczące tego, jaka jest toksyczna ilość białka dla nerek, bo ja takowe badania widziałem i to, co się w większości osobom wydaje, że wypiją sobie dwa szejki białkowe, zjedzą tam, nie wiem, 300 gramów mięsa i że nerki im od tego siądą, to są kurwa bzdury. Ja w chwili obecnej w swoim teamie mam dwie osoby, które mają jedną nerkę. I jemy spokojnie około 2 gramów białka na kilogram masy ciała. Startowaliśmy z 1,7. I jest to w konsultacji z lekarzem. Markery są świetne, nie ma żadnych problemów, więc dlaczego zdrowa osoba miałaby nie jeść tego białka, powiedzmy, nie wiem, 2,5 grama, czy tam 2,2, bo eksperci się przyczepią, że to jest optymalna ilość do wzrostu masy. Dlaczego mielibyśmy nie jeść tego? Co się może stać? Jest Pani świadoma w ogóle, jak odżywki białkowe są produkowane? Myśli Pani pewnie, że to jest chemia, ale to jest proces czysto mechaniczny. To nie jest żadna chemia. Ja akurat działam z firmą, gdzie produkujemy odżywki białkowe, więc wiem o to od kuchni. Nie wiem, jakie Pani ma na ten temat informacje, ale bardzo chętnie się skonsultuję. Może będę w stanie się dowiedzieć czegoś, czego nie wiem. Proszę się do mnie odezwać.